Cygaretki. Kurwa, nie mogę tak pracować, ja pierdolę. Siemanko, ja nazywam się Logan Cappuccino, witam How much is your outfit, tak? Zacznę od dołu, czyli od moich klapek, gustowne czerwone kuboty z kolekcji 99. Są to tak zwane pryzmaty, czyli 19 takich wyszło. Doszywane skarpety, które się scalają razem z klapkiem, wartość około 529 zł. Cygaretki H&M 59 zł plus pasek 17 zł, był to zestaw. Następnie kurteczka. Kurteczka jest to Umbro, stylizacja 98 rocznik, pożyczona, jeszcze nie oddana. Koszuleczka polówka zwykła z Maxcoma i kapelusz z H&M-a. To w sumie koniec. Masz klamkę?
Fighting's a great workout.
Strony Andrzej Marksman, policjant początkujący, zarabia na dobry ciuch, lubi się flexować. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania oraz kupowania gazety KnuTimes. Na sobie mam, zaczynając od okularków, to jest ostatnia wersja Ray-Banu, letnia edycja 3000 dolarów. Rękawiczki, przechodząc do rękawiczek, Louis V, tak zwane Basiki ze skóry krokodyla, 4,5 tysiąca dolarów. Koszula jest lniana, Prada, 10 tysięcy dolarów. Spodnie, pytacie o spodnie, teraz wam mówię, Versace, 10 koła dolarów. Te spodnie podobno są ze skóry bawoła. Patrząc na pasek, widzicie H? Widzicie tę klamrę? Dokładnie, Hermes, 1500 dolarów. Przechodząc do butów, zastanawiacie się, co za pszczoła na tych butach. Gucci Ace, wersja B, 2,5 tysiąca dolarów. To jest mój outfit. Pozdrawiam.
Dzień dobry, ja nazywam się George Clinton. Pochodzę z małego miasta w New Jersey i przyszedłem dzisiaj nagrać odcinek tutaj, co noszę. Podobno że noszę bardzo stylowo. No i chciałbym zacząć od butów. Buty wyrwałem na wyprzedaży za 7 dolarów. No to są buty bardzo, bardzo wygodne, mają tutaj taką podstawkę od dołu. Są czarne, bardzo pasują do każdych ubrań. No, niestety marki nie mają żadnej, przynajmniej też z tego, co mi wiadomo. No to przechodzę dalej do spodni. Spodnie dostałem po tacie. To są stare spodnie taty, tylko to była jakaś cena jakoś 20 dolarów, tylko to były kupione z 30-40 lat temu. Jak widać, są troszeczkę tutaj odrapane. No i powiem Państwu, że bardzo wygodne. Cechuje je taka, no taka bardzo jaskrawa biel. I to, że wyglądają troszkę jak worek na śmieci, a to tak dodaje troszkę takiego luzu do mojego tutaj ubrania.
A historii swetra, no pewnie dużo osób nie zrozumie. Niektórzy myślą, że jest różowy, jednak jest łososiowy. Mogę powiedzieć, że kupiłem go za 35 dolarów. 35 dolarów w sklepie w Los Santos. Bardzo polecam ten sweter, bardzo wygodny. Jednak za pierwszym razem troszeczkę drapie. To jest jedyna wada. No rękawiczki, no to rękawiczki wziąłem. Nawet nie pamiętam jaka firma, po prostu z szafy. Ciepłe, zimowe. I skończę tutaj swój wygląd na okularach, które pomagają mi w jeździe, gdyż mam 60 lat. I dostałem je od okulisty Tomka. Tutaj ten okulista na rogu co mieszka. I on ogólnie mówi, że w tych okularach nawet stary dziad może dobrze prowadzić. No i chyba to tyle. A, czekajcie, zapomniałbym. Mam jeszcze taką czapeczkę. Również na wyprzedaży, która kosztowała 67 dolarów. Tutaj oczywiście jest taki amerykański styl, który jakby tutaj kończy mój outfit, mój cały ubiór. No to i chyba byłoby na tyle.
How much is your outfit? Witam bardzo serdecznie, J. Joker z tej strony. Więc tak, zanim zaczniemy, to od razu tutaj odpowiem na takie najbardziej najczęściej zostawiane pytanie tutaj mi. Co do tych ciuchów, wszyscy pytają, ty zawsze w tym samym chodzisz, Joker? Muszę od razu zaprzeczyć. Wszystko, co widzicie teraz na sobie, posiada dokładnie 7 razy i na każdej z tych ciuchów, tam gdzie jest metka, jest przyszyty dzień tygodnia, czyli Mon jak Monday, Tuesday jak Tuesday i tak dalej. 7 dni tygodnia, więc dziennie mam na świeżo nowy ten strój, ale też mam jeszcze inne ciuchy, lecz jest to tutaj mój ulubiony strój. No to jest tak zwany El Clasico. A mój El Clasico składa się z kilku części. Pierwsza to jest koszula. Koszula jest z Burberry, kosztuje 2800 dolarów i no jak mówię, można ją z 2-3 razy wyprać, przy czym już się staje brzydka i trzeba nową kupić. Ta jest nowiutka sztuka, więc dopiero teraz dzisiejszego wieczoru będzie prana, tak? Do tego chodzi tutaj moja marynarka, tutaj bardzo, bardzo, bardzo też droga, nie? Marynarka jest z Louis Vuitton, kosztowała mnie 3800 dolarów i jest dodatkowo tutaj ozdobiona złotem, nie wiem jakiego to jest karatu i tak dalej, nie znam się na tym, ale wiem, że 1500 dolarów za to płacił i również 7 sztuk musiałem tego kupić do każdego swojego ciuszka, tak? No, muszka tutaj, jak widzicie, jest z Gucci, bo chciałem kupić sobie z innej firmy, no ale za bardzo nie było, więc tylko 900 dolarów tutaj za nie wydałem i to jest Gucci. Spodnie również są z Louis Vuitton, no bo patrzcie, no najlepiej do mnie pasują, tak? Byłem już u wielu designerów, nie designerów i zawsze były niewygodne, albo za ciasne, albo materiał mi odpowiadał i tak jak mówię, ja nie mam tyle czasu, wiecie, żeby się pierdolić, chodzić po sklepach, żeby mi wszystko tutaj szyli, jak mojemu dobremu koledze Johnowi Wickowi, może ktoś go kojarzy, nie? No. No i jeszcze do tego tutaj mam są buty, a cena to było 4800, nie? Jeszcze rękawiczki to są z Givenchy. Rękawiczki to jest jedyna rzecz, którą nie wymieniam dziennie, tylko mam kilka par, ale przeważnie 2-3 dni w nich chodzę, nie? I one kosztowały 2800, jest to skóra z prawdziwego słonia mamuckiego z północnej Afryki. Dobra, majteczki tutaj. Wiem, że wszyscy pomyśleli, kurde, Joker to go stać na więcej, ale standardowo Calvin Klein, panie i panowie, kurde, 3 sztuki za 79 tutaj dolarów, a nie jak skurwysyn, ja wiem, ale fajnie to wygląda, wiecie, Calvin Klein is Calvin Klein, dobra, jeszcze tutaj ubiorę, a skarpetki to są z targu, wiecie panowie? <laughs> No, nie wiem ile za nie dałem, kupiłem 10 pak za chyba 5 dolarów, no. <laughs> No i tak szczerze to chyba wszystko. Jeszcze mam okulary, które to kiedy ubieram, a jak już je ubiorę, to wyglądają tak. To są Ray-Bany, bo Ray-Bany, mimo tego, że nie są wcale takie drogie, to jednak są jakościowo jeden z najlepszych okularów. Za to dałem akurat 1954 dolary. Nie liczy się, jakie masz ciuchy, liczy się, jakie masz auto, tak?